Pomimo wielu apeli policji czy też mediów nadal znajdują się osoby, które decydują się wsiąść za kierownicę pojazdu mechanicznego, wiedząc, że nie powinni nimi kierować. Każda okazja, w czasie której można promować wśród kierowców ideę akcji „Nigdy nie jeżdżę po alkoholu”, jest dobra. W miniony weekend na terenie Ścinawy odbył się festiwal Blues nad Odrą, połączony ze zlotem motocyklowym. To była znakomita okazja do spotkania policjantów z kierowcami jednośladów. Funkcjonariusze z Komisariatu Policji w Ścinawie i Wydziału Ruchu Drogowego Lubińskiej Policji w kilku słowach przypomnieli uczestnikom zlotu, jak ważny jest fakt, aby za kierownicę wsiąść tylko w przypadku, gdy mamy stuprocentową pewność, że jesteśmy trzeźwi. Policjanci w ten sposób włączyli się w ogólnopolską akcję „Nigdy nie jeżdżę po alkoholu”. Uczestnicy zlotu chętnie odbierali naklejki promujące wyżej wymienioną akcję, wyrażając w ten sposób dla niej swoje poparcie. Po spotkaniu z policjantami oraz wręczeniu naklejek, funkcjonariusze z Wydziału Ruchu Drogowego oraz Komisariatu Policji w Ścinawie zabezpieczyli przejazd parady motocykli.